Hej widzowie, mamy dzisiaj labubu. O, i pokażę wam, jak się otwieram. Ja. O, i jeszcze zapomniałam. Ja by chciałam chyba tego, ja nie wiem tego czytać, ale chciałam by ten różowy. Ja. Nie, nie mam tego różowego. A mam za to tego takiego. Mam chyba, poczekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ja mam podróbę na pewno. On jest taki fajny. I mam chyba... Nie wiem, kogo on to przypomina, a poczekajcie. Looks cute. Kiedy? Nie cute tego. Ale mi to chyba bardziej przypomina albo tego, albo tego. Ale też może być. Bo mam labubu, to pa!